Normalnie bym pobiegł tu i tu wzdłuż wybrzeża za tym hotelem, ale tam wszystko jest pozamykane, więc pobiegnę tam do góry. Muszę obiec te pola bananowe. Tutaj w to miasteczko wbiegnę sobie tam, jak jest między tym żółtym a białym budynkiem. Cały czas prosto. I potem za tym miastem biegniemy sobie na te klify. Czy to wakacje, czy jakieś inne wyjazdy, nie odpuszczam biegania, nie odpuszczam aktywności, treningu. Ba, dzięki bieganiu mogę poznać zupełnie z innej perspektywy okolice i tak naprawdę jest to dodatkowy bonus. Po wyjściu z hotelu skieruję się w tamtą stronę. Będzie trochę do góry. No tu jest taki teren, że jest trochę do góry, trochę w dół. Lecimy. No tutaj pobiegniemy sobie pod górkę. Widzicie? No, lekko nie jest. Było pod górę, teraz znowu pod górę. Dla odróżnienia. <laughs> Ale potem będzie trochę z górki. Kiedyś było przejście takie tam przy samym oceanie. Fajna kładka. Nie wiem dlaczego pozakładali jakieś siatki. No i tak to teraz wygląda. Ale możecie sobie zobaczyć plantację bananów. Jest z górki, piękny widok. I właśnie tutaj między ten żółty budynek a biały będę tam wbiegał i przebiegał przez to miasteczko. To jest fajne, bo dzięki temu, że wstaję rano, mogę sobie obserwować, jak takie miasteczko budzi się do życia. A tymczasem biegniemy trochę znowu pod górę. No ale tam kawałeczek. No lekko nie jest. Tu widać mój hotel. Nic, lecimy dalej. Fajnie, bo nie ma ruchu, mogę sobie biec środkiem ulicy. A tam, ale super, ale macie farta ze mną. Tam pięknie widać Tejdę. Jak ktoś dzisiaj tam wlazł, to ma piękne widoki. Praktycznie bezchmurne niebo. Wiatru też nie ma za mocnego. Dzisiaj to bułka z masłem, <laughs> można powiedzieć. I kolejna uliczka. Cisza. Na razie wszyscy śpią. Tylko taki wariat jak ja zasuwa pod górę.
Słyszycie? Ja tak mam cały czas. Ocean. Będziemy biec po klifach. Będziemy troszeczkę się wspinać. Tu musimy myknąć. Już na początku będzie przeszkoda. Trzeba zejść po skałach. Tak jak mówiłem, trochę wspinaczki. Potem tam będzie trzeba też kawałek się wspiąć. I po schodkach. Proste, nie? Mur. Pobiegniemy sobie tu do góry i przebiegniemy przez te ruiny. Właśnie wystraszyłem ptaki. Chyba od rana, od nocy właściwie tutaj nikogo nie było. No. <laughs> Spoko, szybko biegam. Dam sobie radę. Zobaczcie, co tu się dzieje. O, usłyszałem coś. Jakiś hałas. Leżaki z jakiegoś hotelu. <laughs> Nieźle. No, to jest skuter. Skuter chyba tego gościa, który tu mieszka. W tym creepy domku. O, tu będzie z drugiej strony. Kurde. Wcześniej tego nie zwróciłem na to uwagi. Ma dach podociskany kamieniami. Ale jaja. Ach, Zobaczcie. Zdradzę wam tajemnicę. Tą całą ścieżkę biegową tego rybaka mogliście zobaczyć już w jednym z odcinków na moim vlogu. W tamtym roku chyba się pojawił. Tam było w przebitkach jako chyba wspomnienie z Teneryfy. Ale tym razem uważam, że ta trasa zasługuje na to, żeby pokazać ją w osobnym odcinku dedykowanym. Tutaj jacyś nurkowie chyba biwakują. Grilla, nie grilla. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Jak pięknie. Zobaczcie tutaj. Rewelka. Pięknie, nie? Coś pięknego. Słoneczko wstało. Piękny poranek. No nic, lecimy dalej. A, jeszcze jedno miejsce wam pokażę, poczekajcie. Muszę teraz wyleźć stąd. <clears throat> Tam jest po prostu dziura w skałach od spodu, gdzie wpływa i wypływa woda. A tutaj w tym kominie <clears throat> no, to pracuje góra-dół. No nic, lecimy dalej. To co? Chyba zgodnie z obietnicą. Tam gdzieś jest... A tam widać hotel. Tejde. Ja wiem, że się powtarzam, ale ta góra wywarła na mnie ogromne wrażenie, a szczególnie jak odwiedziłem jej szczyt. Co możecie zobaczyć w jednym z ostatnich odcinków. Zobaczcie. Co miejsce to miejscówka. Jak wam się podoba? Widoki nieprzeciętne. Nie chcę za blisko podchodzić, ale jeszcze zerkniemy. Ostatni rzut oka, fajnie kuterek se płynie. O, chyba zamierza podpłynąć tutaj do tego porciku, w którym byliśmy przed chwilą.
Ja schodzę z góry. Łop. Patrzeć pod nogi. Dzisiaj pokazałem Wam swoją ścieżkę biegową tutaj na Teneryfie, na której biegałem już nie raz, nawet więcej, bo na tej górze byłem pierwszy raz z Wami. Można powiedzieć, że nawet dzięki Wam. Generalnie rzecz biorąc, to już jest koniec tego odcinka, więc jak zwykle i tradycyjnie zostawcie kciuki w górę, bo mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie komentarze, algorytmy YouTube'a, ale nie tylko, bo ja je uwielbiam. Kto jeszcze nie zasubskrybował tego kanału, sami widzicie, że jest bardzo ciekawie, więc koniecznie kliknijcie teraz suba, dzwoneczek, żeby YouTube Wam przypomniał o kolejnym odcinku. I do zobaczenia. Cześć!